Jest ze mną Mateusz z Blue Gem Detailing. Cześć Mateusz.
Cześć Michale.
Powiedz mi, ile ty masz lat? Bo to na początku, bo jesteś dosyć młody.
No rocznik dwa tysiące jeden, no dwudziesty, dwudziesty pierwszy rok życia, w tym roku kończę i jako młody troszkę, troszkę chciałem za, zaryzykować z firmą.
Okej, detailing, detailing od, od kiedy się tym zajmujesz?
W detailingu mniej więcej od dwa tysiące dziewiętnastego roku, troszkę czasu już minęło, na początku głównie tak podstawowo przy samochodach swoich, znajomych i rodziny. Stwierdziłem, że chcę coś swojego i teraz tu stoimy.
Zaczęło się od właśnie pierwszych samochodów, teraz masz swoją firmę. Jak do tego doszedłeś w tak młodym wieku?
Przede wszystkim bardzo dużo trzeba było poświęcić. Samochód marzeń, który uzbier-, na który uzbierałem, musiałem po prostu sprzedać, żeby założyć firmę, żeby sobie pozwolić. Było to dosyć skromne R X osiem, dosyć mocno już stuningowane. Niestety brakuje mi tego samochodu. Mam nadzieję, że kiedyś będzie na tyle dobrze, że do niego wrócę.
A czym teraz jeździsz?
Srebrne B M W.
Okej, okay. Ale też fajnie, też fajnie. Może na początku wyjaśnij naszym widzom, czym w ogóle jest detailing, bo nie każdy może wiedzieć.
Przede wszystkim detailing to jest profesjonalne dbanie o samochody, tak? Tak w bardzo uproszczonym, bardzo dużym skrócie.
Czy my możemy wykonać taki detailing w domu u siebie, czy detailing? Jak się mówi? Detailing czy detailing?
Tak naprawdę to jest, kto, kto jak powie i tak jest dobrze, czy spolszczona, czy, czy angielska wersja jest.
Okej, czy możemy coś takiego wykonać w domu?
Jak najbardziej, jeżeli ktoś ma warunki i ktoś ma czas oraz chęci, gdyż to jest to dosyć żmudna i monotonna praca, jak najbardziej można wykonywać coś takiego nawet i pod blokiem. Poza oczywiście myciem samochodu ręcznego, gdyż jest to niestety w Polsce nielegalne.
Okej, ale z czego składa się takie detailingowe mycie samochodu? Od początku.
Bardzo dokładne. Głównie wydmuchiwanie każdej możliwej szczeliny, mycie, mycie samochodu pędzelkiem, czy z zewnątrz, czy, w, czy we wnętrzu samochodu, bardzo konkretne odkurzanie samochodu, w niektórych sytuacjach również trzeba materiał wydmuchać sprężonym powietrzem, bądź po prostu wydobyć ten piasek z głębin tego, tego materiału.
Czyli zajmujecie się y, czyszczeniem samochodu i z zewnątrz, i wewnątrz.
Zgadza się.
Ile trwa taki, takie, taka, taki pełny detailing samochodu?
Biorąc pod uwagę średni rozmiar samochodu, popatrzmy wielkość B M W E czterdzieści sześć, średni pełny detailing trwa od dziesięciu do piętnastu godzin. Ludzie nie wiedzą, na czym, na czym polega detailing. Bardzo dużo ludzi przyjeżdża i oczekuje tylko i wyłącznie wyodkurzania samochodu za dwadzieścia złotych. No, niestety tym się nie zajmujemy. Zajmujemy się naprawdę profesjonalnym podejściem do każdego samochodu. Jeżeli chodzi o korekty lakieru, staramy się usunąć możliwie jak największą ilość zarysowań. Oczywiście pielęgnacja tego samochodu bieżąca też jest bardzo ważna, aby utrzymać efekt tego nowego pojazdu. Również impregnacja, powłoki ochronne, tym się również zajmujemy. Bardzo upraszcza to przyszłościowe już pielęgnowanie samochodu.
Okej, i po takim zabezpieczeniu samochodu, jak już go zrobicie w pełni, jest, no wygląda zazwyczaj to, jakby wyjechał z salonu. Jak już jest zabezpieczony, to, to ponowna jego taka, że tak powiem, takie odświeżenie, kiedy musi nastąpić?
Jeżeli właściciel pojazdu dba o samochód, to tak naprawdę nigdy. Yy, oczywiście po kilku latach, po kilkunastu latach znowu poja-, mogą się pojawić rysy, gdyż sól, piach i tak dalej potrafią naprawdę zniszczyć lakier. Aczkolwiek jeżeli ktoś wie, jak zabrać się za mycie samochodu, to naprawdę można z-, zapobiec tego wszystkie-, temu wszystkiemu. Bardzo dobrym pomysłem jest cotygodniowe odwiedzenie myjni bezdotykowej i przedkurzenie samochodu i to naprawdę już pomaga i to ogromnie. Przede wszystkim, o, o, przede wszystkim my tutaj zajmujemy się samochodami, które już za długo nie były czyszczone.
Okej, czyli w takim doprowadzone do takiego stanu agonii, można to tak nazwać, ale zatrzymajmy się na chwilę przy tym pielęgnowaniu samochodu już po detailingu. Jak to zrobić? Bo mówiłeś o myjni bezdotykowej, ale czasami z, z, z własnego doświadczenia wiem, że ta myjnia bezdotykowa no nie daje rady.
Przede wszystkim na myjni bezdotykowej samochodu nie myjemy, tylko go spłukujemy. Jest bardzo mylne pojęcie, że myjnia bezdotykowa umyje nam samochód. Aczkolwiek jeżeli mamy na samochodzie powłokę ochronną, czy to wosk, czy to ceramikę, czy nawet i folię P P F dla bardziej odważnych, jest to zdecydowanie łatwiejsze, gdyż one też mają właściwości samooczyszczające się, dłużej, dłużej są czystsze, aczkolwiek po jakimś czasie pory danej powłoki po prostu się zapchają i wymagają mycia ręcznego. Dlatego my swoim klientom zawsze zalecamy po dwóch miesiącach maksimum przyjechać na mycie ręczne. A w swoim zakresie, jeśli chcą mieć samochód czysty, co, co tydzień, co dwa tygodnie zalecamy na myjnię bezdotykową spłukać samochód i wtedy można się cieszyć naprawdę fajnym efektem.
Okej, czyli gąbka i szorowanie odpada, rozumiem?
Gąbka, jeżeli jest dobrej jakości, jak najbardziej na plus. Oczywiście nie szorować, tylko bardzo delikatnie, a jeżeli chodzi o szczotki, które widujemy na myjniach bezdotykowych bądź na myjniach automatycznych, według nas całkowicie odpadają w ogóle z zrównania, one są zabójstwem dla lakieru. Niektórzy powiedzą, że to nie jest prawda, aczkolwiek są dowody na to, że samochody po prostu wyjeżdżają matowe.
Powiedz mi, bo zajmujesz się tym już rok, miałeś jakieś takie przypadki, gdzie samochód był naprawdę w takim stanie, że musiałeś poświęcić mu więcej czasu niż zazwyczaj?
Zdecydowanie było dosyć dużo takiej sytuacji. Po dwuletni samochód, który lakierniczo wyglądał, jakby miał dwadzieścia lat, po samochody, w których miałem kompanię karaluchów.
Okej, karaluchy, a coś jeszcze oprócz karaluchów ci się przydarzyło takiego śmiesznego?
Przyjechało do mnie też auto zalane dieslem. Też było bardzo, bardzo długotrwałe, jeżeli chodzi o sprzątanie tego samochodu.
A oprócz tego chyba, chyba raczej nie. No, na pewno z grzybem i z pleśnią dużo się tutaj wzmagamy, bo ludzie na, nawet nie wiedzą, że mają grzyba w samochodzie, dopóki nie ściągniemy foteli.
Okej, jeżeli chodzi o kosmetyki, bo mamy ich tutaj bardzo dużo, mm, jakie jest takie must have, żeby, żeby we własnych y, warunkach gdzieś tam na przykład wyczyścić sobie środek?
Jeżeli samochód jest dbany na bieżąco, tak naprawdę do wnętrz wystarczy nam quick detailer, a do nadwozia piana aktywna o neutralnym P H, aby po prostu przy zaschnięciu nie zrobiła nam przez przypadek jakiegoś młynu na lakierze.
Cześć, Nikola, tak?
Cześć, tak.
Y, Jak długo tutaj wspierasz już swojego chłopaka?
Hu, już y, jak planował założyć firmę. Od bardzo długiego czasu i darzę go naj, największym wsparciem.
Okej, i jak ci się podoba ta praca? Czy to jest twoja, myślałaś kiedyś, kiedykolwiek, że, że wylądujesz ze swoim facetem w garażu i będziecie czyścić samochody?
Nigdy w życiu bym tak nie pomyślała. E, Dopiero poznając go, e, dowiedziałam się, co to jest detailing. I dopiero tak naprawdę praca tutaj e, mi pokazała, że to jest takie moje hobby i wiem, że przy tym nie da się nudzić.
Czyli się zaraziłaś po prostu. Wiążesz z tym przyszłość, rozumiem.
E, tak, planuję, tak. Krok po kroku chciałabym.
Mówimy nie bez kozery o tym e, czyszczeniu samochodów, idą e, święta, jest wiosna, to czas porządków, więc co, zabieramy się za czyszczenie.
No, możemy, pewnie.
No to idziemy.